Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Battlefield cztery, mapa linia kolejowa Golmund w trybie szturmu i dzisiaj mamy drugi odcinek gry z youtuberem, a moim gościem jest Kromka Chleba.
Czołem, czołem, kokos z rosołem. Jak pasuje ładnie.
No, <laughs> nie wiem, czy byłby dobry. Kurczę, na początku musimy się w ogóle odnaleźć, bo Kromka przed chwilą co dopiero zaczął wbijać.
Tak, jako że jestem zatwardziałym pecetowcem, to mam taki sprzęt, że w trymiga ładuje mi się mapa. Oczywiście ironia. Ale odnajdziemy się.
Mam nadzieję, że ci się jednak za, za chwilę załaduje. Ja tutaj będę grał z karabinem szturmowym C Z osiemset pięć. Ostatnio tak jakoś widzowie mnie poprosili, żebym z tym po-, pogibał na live. Jakoś mi się spodobało. Nie wiem.
Daję radę, daję radę.
No, daje radę całkiem. Podobno ma zostać zbufowany w tym nowym patchu, z tego co słyszałem.
No, ten nowy patch to w ogóle będzie powywracanie wszystkiego do góry nogami. Moim zdaniem trochę za dużo zmian na raz, zresztą tak jak kiedyś gadaliśmy. No ale zobaczymy, jak to się ludzie w tym odnajdą.
E, dobra, słuchaj Kromka, my, ja się tutaj zebrałem z tobą, żeby omówić ciebie.
Mnie. <laughs>
<laughs> Słuchaj, powiedz mi, e, jak się zaczęła twoja przygoda z tubą? Co cię zmotywowało do tego, żeby zacząć e, nagrywać?
Wiesz co, <clears throat> dosyć często czasem ludzie się mnie o to pytają, oczywiście włącznie z pytaniem, skąd się wziął mój nick.
Mhm. To też intrygujące.
A, ale powiem ci tak, że w, swoją przygodę około półtorej roku temu zacząłem.
Aha.
E, oczywiście standardowo oglądałem tam paru youtuberów, których wszyscy tutaj chyba oglądamy w Polsce, czyli na przykład Yoshiego, ciebie również, między innymi.
Mhm. Ja dziękuję.
Jeszcze swojego czasu, swojego czasu Pajla, ale teraz już, już skończył karierę.
No niestety.
No niestety. I um, paru zagranicznych, między innymi człowieka, który nazywał się Barbaric Mustard. Jak ktoś zna angielski, to jest to gościu, który jest barbarzyńską musztardą.
Mhm.
I tu jest odpowiedź na pytanie, skąd się wziął mój nick.
Aha.
Akurat taki jedzeniowy. On też nagrywał Battlefielda swojego czasu. Czekaj, zmienię temat, bo jestem już w grze. Gdzie ty jesteś?
Mhm.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem po stronie atakujących w tej chwili.
To ja chyba muszę przejść do zespołu. Dobra.
Zmieniłeś zespół, tak?
Zobaczymy.
Zobaczymy, czy ci się uda w ogóle.
Zespoły są pełne. <laughs> Może w następnej rundzie się uda.
A, cholera jasna. No dobra. No dobra, to zobaczymy potem jeszcze.
E, <clears throat> także nick wziął się e, że tak powiem, z youtubera anglojęzycznego, którego bardzo dużo swojego czasu oglądałem.
Mhm.
A dlaczego jeszcze taki? To powodem było to, że chciałem w momencie, kiedy grałem na konsoli wtedy, bo grałem na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, teraz gram na PlayStation cztery, żeby Polacy widzieli, że grają z Polakiem, a taki charakterystyczny nick na pewno pomaga w znalezieniu swoich.
No tak. Myślę, że to jest znacznie lepszy nick niż na przykład Stefan kropka p l albo e, coś w ten deseń.
Pełno takich ników, tak, Kromka, no patrzysz, co to za debil, co za nick w ogóle.
<laughs>
Także od razu, wiesz, taka bariera, która no, grając z obcymi ludźmi bardzo często występuje, pękała. No i przez to właśnie poznałem wielu fajnych ludzi na starej generacji.
Mhm.
A co mnie zmotywowało do nagrywania? Wiesz, co ci powiem? Ciężko mi jednoznacznie określić. No, na pewno jako człowiek, który oglądał tego YouTube'a,
Mhm.
myślałem sobie, że coś potrafię robić lepiej niż inni, oglądając tego YouTube'a. Wtedy jeszcze nie zdawałem sobie sprawy, ile tak naprawdę trzeba włożyć pracy w prowadzenie takiego kanału na poważnie.
To jest fakt, to jest fakt.
Co zresztą bardzo dobrze widać po moich początkowych materiałach, z których teraz mam niezłą bekę, jak sobie je oglądam. A to są uroki.
A muszę sobie obejrzeć, muszę sobie obejrzeć, słuchaj.
<laughs> Nie rób tego, nie będziesz mnie chciał już zapraszać.
<laughs> Zapraszamy wszystkich do oglądania początkowych materiałów Kromki. <laughs>
W pewnym momencie po prostu kupiłem nagrywarkę.
Mhm.
Na konsoli niestety musimy kupować zewnętrzne sprzęty do nagrywania.
Mhm.
Nie mamy programów typu Fraps, więc kupiłem Elgato Game Capture H D. No i zacząłem próbować swoich sił w tym nagrywaniu. Wiem, że na początku szukałem siebie, że tak powiem, swojej tożsamości, jeśli tak to górnolotnie można nazwać, więc próbowałem montażu, próbowałem trolli, próbowałem nie wiadomo czego.
Mhm. Ale powiedz mi, Kromka, na przykład swoje przywitanie, tak? Bo ja jakiś czas temu grałem z Ridge'em, którego tutaj zresztą pozdrawiam, i on mi powiedział, że dosyć trudno jest jakieś przywitanie wymyślić, nie? Zresztą ja zawsze naciskam na to, że, że przywitanie być musi, tak? Bo to jest jednak pewien znak rozpoznawczy, co by nie było, więc jestem ciekaw, jak ty tam właśnie z tym przywitaniem stoisz.
Tak, tak. Dokładnie, dokładnie. Wiesz co, przygotowując się do specjala na dziesięć tysięcy, który już będzie dopiero chyba wrzucony, nie wiem, kiedy ten materiał wrzucisz, sam chciałem znaleźć genezę, bo szczerze mówiąc po dwustu paru filmach, w których już, które już się zrobiło, no o niektórych rzeczach się zapomina.
Mhm.
I słuchaj, czołem, czołem, Kromka z rosołem wy, wyewoluowało od takiego powiedzenia z dzieciństwa u mnie, mojego. Nie wiem, czy u ciebie też tak było, pewnie nie.
Czołem? Kluski z rosołem?
Dokładnie.
No tak, tak, to pamiętam.
Dokładnie. Nie wiem dlaczego <laughs> akurat coś takiego wymyśliłem, zabiłeś mnie.
<laughs> No, to przepraszam.
Ale, ale właśnie mam nawet materiał gdzieś, jakiś stary jak świat, w którym używam czołem, czołem kluski z rosołem, no a później naturalnie zamieniłem sobie na, na czołem, czołem Kromka z rosołem.
Mhm.
I chcąc, nie chcąc, tak jak mówisz, no, stało się to jakimś tam znakiem rozpoznawczym, a, a wszystko, co charakteryzuje youtubera, czy, czy chociażby twoje chła, czy, czy wiesz, kamerka, czy ogólnie nawet naj, najzwyklejsze miniaturki, które robisz w jakiś tam konkretny sposób, tak jak na przykład ty, no charakteryzują cię jako, jako twórcę i jesteś, sam zresztą dobrze wiesz, jakoś tam charakterystyczny, tak ludzie, ludzie cię kojarzą.
Mhm.
No. Także
Tak, tak, to bardzo ważne, mm, bardzo ważne jest zbudowanie takiej tożsamości youtubera, marki.
marki. Może ja tutaj mówię już za dużo, bo to jest tylko YouTube, ale jednak, jednak marka, marka jest, marka jest i w przypadku takich większych kanałów, jak na przykład chociażby twój, no to, to się sprawdza po prostu.
No nie przesadzajmy, Kromka, bo przecież za chwilę mnie już doganiasz.
No jeszcze, jeszcze.
<laughs> Naprawdę pędzisz bardzo szybko, e, a ja nie mogę się w ogóle teraz odnaleźć, bo latam jak idiota.
Ja też gadam <laughs>
E, Bardzo szybko naprawdę tyjesz, jeżeli chodzi o ilość kalorii. <laughs> Jakby można takie, taką przenośnię <laughs> uwzględnić, ale w pełni znowu kurna respawn i zginąłem.
pełnoziarnistej.
W pełni naprawdę na to zasługujesz, masz naprawdę świetne materiały. I chciałem się ciebie właśnie spytać, bo tak rozmawialiśmy jeszcze przed tym nagraniem, czy zamierzasz właśnie nagrywać na swój kanał coś, coś innego? Jak się do tego odnosisz?
<clears throat>
Jak się odnosisz w ogóle do tego, żeby na kanale wrzucać, no powiedzmy, coraz bardziej, coraz mniej homogeniczne, jednolite filmy, content?
Mhm. Mhm. Wiesz co, moim zdaniem, e, no oczywiście jest wiele kanałów e, niemonogen-, nie, nie monotematycznych, które, które się sprawdzają i które ludzie naprawdę oglądają w jeszcze większych e, ilościach niż, niż mój czy twój.
Mhm.
E, ale mm, ja postawiłem od samego początku w zasadzie swojego kanału na, na jeden tytuł, jakim jest właśnie Battlefield. Czy to wcześniej był Bad Company dwa, Battlefield trzy, teraz Battlefield cztery.
Mhm.
E, I powiem ci, że ja jestem człowiekiem, który dosyć szybko się nudzi, jeśli chodzi o gry. A jeśli mam być szczery, Battlefield jako seria, szczególnie multiplayer, no nie, nie znudził mi się praktycznie w ogóle, poza wiadomo jakimiś drobnymi kryzysami.
Mhm.
Więc naturalnym dla mnie przy robieniu swojego kontentu wydawało się to, żeby no jak robisz to, co lubisz, to się przy tym nie męczysz, prawda?
Mhm.
Sprawia ci to przyjemność, a jeszcze jak dodatkowo ludzie to oglądają, łapkują, doceniają, no to już jesteś w ogóle w niebo wzięty. Także jeśli chodzi o mnie, i to chodzi o każdego youtubera, że, że każdy youtuber lubi, jak się jego pracę w taki sposób docenia,
Tak, tak, tak.
Także jeśli chodzi o mnie, ja zauważyłem już po sobie, że przez to, że przyzwyczaiłem swoich widzów do, do materiałów monotematycznych, e, wcale na to nie narzekają, bo jednak już jak myślisz Kromka, tak górnolotnie mówię, no to masz na myśli Battlefielda, tak, nie Koda, nie Medal of Honor, więc taką sobie w cudzysłowie markę wyrobiłem. I jako że się sprawdza, jako że sprawia mi to przyjemność, to takiego rozwiązania się trzymam.
Mhm.
I czasem nawet próbowałem rzucić coś innego, czy to jakąś Fifę raz na jakiś czas, w sumie jeden materiał był z Fify, czy to e, e, Koda nie wrzucałem, czy, czy to jakąś inną grę F P S, ale zauważyłem, że wtedy jednak te, mm, to przyzwyczajenie ludzi do wrzucania monotematycznego kontentu jest silniejsze i jednak wolą oglądać to, w czym ty znajdujesz się najlepiej, bo nie oszukujmy się, jeśli ja gram cały czas w Battlefielda multiplayer, no to siłą rzeczy najlepiej się na nim znam i mam coś ciekawego widzom do przekazania. Także ja trzymam się Battlefielda, no i na razie nic się nie zmieni.
Mhm.
Może Destiny coś czasem się u mnie również, zresztą jeśli będziesz tak uprzejmy, to z tobą, Kokos, pokażę.
Oczywiście, oczywiście, słuchaj, na pewno taka monotematyczność, y, która nie musi być zła, prawda, bo chociażby udowodnił to Level Cap na swoim kanale, gdzie on tego Battlefielda trzy przerabiał wzdłuż, wszerz na różne sposoby, jeszcze głębiej, jeszcze dalej.
Mhm.
E, nie musi być koniecznie nudna. Myślę, że jeszcze jedną rundę sobie zagramy, żeby ten materiał nie był za krótki.
No, no pewnie.
Nie musi być jakoś koniecznie nudna.
Może
E, I ona na pewno bardzo pomaga, żeby kanał się rozwijał, żeby szybko rosnął, no, rósł. Najlepszym tego typu przykładem jest fenomen Minecrafta, gdzie te kanały, które nagrywają Minecrafta, mimo że mają już w tej chwili polski pingwin, ponad milion subskrybentów, e, to ilość tych wyświetleń, która na normalnie, na normalnych kanałach, kurczę, mamy sztorm na paracelach, no ale dobra, olać, na normalnych kanałach ta ilość wyświetleń, stosunek ilości wyświetleń do ilości widzów to jest około dziesięć procent i to można uznać za taki przeciętny kanał. Na tych kanałach minecraftowych, mimo tak ogromnej ilości widzów, ona się waha nawet do pięćdziesięciu procent.
zgadza się.
Także to jest niesamowity sukces ze względu właśnie na to.
No, tylko kwestia tego, czy to jest sukces w przypadku takich kanałów człowieka jako twórcy, czy jednak tego, że gra w Minecrafta i popularności tego Minecrafta na YouTubie, prawda?
Mhm.
Bo nie ukrywam, czasem sobie zerknę na, na te minecraftowe kanały, co, co się tam wyprawia, co się dzieje. I poza Minecraftem ci ludzie wrzucają też czasem jakieś inne materiały i coraz częściej się tak dzieje, szczerze mówiąc. <clears throat> I mimo tego no, dalej tą, tą bazę, że tak powiem, odbiorców mają na tym stałym, dość dużym, wysokim poziomie.
Mhm.
No ale wiesz, co innego w ich przypadku, jak E, czy to Pingwin, ile on tam ma już milion, tak? Powiedzmy ma, ma na filmie, nie wiem, trzysta tysięcy z Minecrafta, e, z Minecrafta trzysta tysięcy, a na innym sto pięćdziesiąt.
Tak, tak.
Dla niego to jest troszkę mniejsza różnica niż dla człowieka, który ma na przykład tysiąc widzów, wrzuca Battlefielda, ma na materiałach osiemset, a wrzuci coś innego i nagle spada mu do stu pięćdziesięciu, bo tak też jest. No nie?
Mhm.
Także to człowieka może mocno, takiego ma-, małego youtubera mocno no, przybić, niestety. I, i sam wiem to po sobie, że, że jak zaczynałem, to, mm, to każda łapka w górę czy w dół też, bo, bo też są przecież, e, no sprawiała, że człowiek się zastanawiał, co robi dobrze, co robi źle, starał się jakoś coś zmieniać.
Tak, pamiętajcie, jako widzowie musicie właśnie brać pod uwagę to, że no właśnie łapy naprawdę bardzo motywują, bo to nie chodzi tylko i wyłącznie na przykład o to, że chociaż to też jest niewątpliwie wielką zaletą, że te filmy są lepiej pozycjonowane po prostu e, na, e, w YouTubie, w silniku wyszukiwania, no ale przede wszystkim to daje taką silną motywację do tego, że kurna, moje filmy się podobają, e, są naprawdę świetne i, i, i się podobają ludziom, no przede wszystkim. Słuchaj, Kromka, no.
Jeszcze ci przerwę, jestem w Delcie, u ciebie jakby co.
A, dobra, no to zajebiście.
Albo kogoś wywal, to dołączę do ciebie. To
A, okej, dobra. Jak to się stało, że zdecydowałeś się w, na Battlefielda właśnie? Bo no wiesz, jest kilka różnych gier, nie?
Mhm.
Czy kody, kod, kody ci na przykład nie podchodzą?
Nie podchodzą mi. Znaczy tak, jak byłem, w ogóle geneza mojego grania multiplayer to jest, nie wiem czy pamiętasz taką grę, pewnie pamiętasz, Wolfenstein Enemy Territory.
Mm. Mm, tak, kojarzę, ale nie grałem.
Ale to było wieki temu. Byłem młody, brzydki, głupi, teraz jestem, prawda, inny.
<laughs>
<clears throat>
Aha.
I w Koda grałem, był to w zasadzie multiplayer, multika może niekoniecznie, ale pamiętam te początkowe kody, kiedy faktycznie ta historia mnie bardzo zajmowała, ale troszkę porzuciłem Koda w momencie, w którym tak za bardzo szliśmy w przyszłość. Ja jestem typem gracza, który jeśli ma się bawić w wojnę, to woli się bawić w takich, wiesz, czasach przeszłych, jeśli mówimy chociażby o drugiej wojnie światowej, ale nie lubię za bardzo futurystyki.
Mhm. Mhm.
Dlatego w pewnym czasie sobie dałem spokój, jeśli chodzi o, o Koda, a takie poważne, w cudzysłowie, granie multi właśnie zacząłem od Bad Company dwa, no bo wiesz, jak to Battlefield jest reklamowany, wojna totalna, samochody, nie samochody, pełno, pełno ludzi.
A nie znudziło cię, nie znudziła cię ta właśnie ten brak futurystyki, powiedzmy, to znaczy w sensie, że był przecież kiedyś taki okres, jeżeli chodzi o F P S-y, że naprawdę powstawało wiele produkcji dedykowanych drugiej, pierwszej wojnie światowej.
Nie. Mhm.
Ja osobiście miałem naprawdę wielki przesyt tego wszystkiego.
I rozumiem cię, ale, ale ja właśnie nie doświadczyłem czegoś takiego. I teraz jak na przykład e, patrzę na, na Call of Duty Advanced Warfare, to Mimo tego, że no w Koda nie gram, w Koda nie gram, bo po prostu nie podoba mi się mechanika poruszania się w kodzie.
Mhm.
No nie potrafię się do tego przyzwyczaić, no po prostu jestem do dupy w kodzie też poniekąd.
Mhm.
Wiadomo, że jak jesteś w czymś w miarę dobry, no to przyjemnie ci się w, w, w to gra, prawda?
No jasne.
Ale nie jest tak, że nie próbowałem grać w Koda, bo zarówno w Ghost, jak i Black Ops dwa kupowałem na, na konsolę i, i dawałem szansę. Też tutaj, wiesz, z takiego po prostu w cudzysłowie dziennikarskiego obowiązku, żeby jednak wypróbować jedną stronę medalu drugą, bo jednak robisz coś na tym YouTube, więc fajnie, żebyś miał punkt odniesienia. Ale mimo wszystko nie spodobało mi się to i, i podejrzewam, że Advanced Warfare też zagości na mojej półce, przynajmniej na tydzień, aż do momentu, w którym zdecyduję się, że, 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 że to sprzedam.
Mhm.
Chociaż był jeden wyjątek, jeśli chodzi o tą moją futurystykę, bo w Crysisa trójkę mi się bardzo fajnie grało
Mhm.
na multi, ale niestety gra dosyć szybko, na konsolę przynajmniej umarła, więc automatycznie już.
Boże, ja, ja tutaj chcę przeprosić wszystkich, którzy będą mówili, że chujowy ze mnie snajper, bo faktycznie nie trafiam w tej chwili i za co bardzo przepraszam. <laughs> Sorry, że tak ci tutaj przerywam, ale kurna strzelałem do kolesia trzy razy w plecy i ani razu go nie trafiłem. Boże. No na pewno u mnie też za, zagości, tak? No ja, ja staram się generalnie, ja poszedłem taką właśnie w taką ścieżkę pokazywania generalnie F P S-ów jako takie, jako takich.
Mhm.
I to też nie do końca, powiedzmy, moi widzowie uznają tak, no bo są różni widzowie, no u mnie nie ma takiej homogenicznej grupy jak u ciebie, ale też ja ci powiem, że ja cię podziwiam za to, że ty jesteś w stanie grać tak dużo w Battlefielda.
Mhm. W trójce to było około tysiąc dwieście godzin, z tego co się orientuję na, na starej generacji.
No tak, w trójce mieliśmy podobne statystyki, tutaj widzę, jeżeli chodzi o te godziny, ale jakoś tak w czwórce to już tak nie za bardzo.
Mhm.
Byłem do tego przekonany na początku przynajmniej.
No wiesz co, no ja byłem przekonany do czwórki od początku, też ze względu na kanał, bo no, nasze kanały różnią się tym, że ja wrzucam tylko jedną grę, więc e, siłą rzeczy no, byłem już nastawiony i tak samo w przypadku Hardline'a, też na pewno będę kupował Hardline'a.
Mhm.
Już pomijam fakt, że mi się podoba, ale, ale to, to zupełnie inna kwestia. Więc ja wiedziałem, że jeśli chcę prowadzić kanał, a chciałem, bo to wszystko fajnie się kręciło, no to będę sobie grał w czwórkę. Bo ja szczerze mówiąc momentami, zresztą ty też pracujesz, ja akurat studiuję, <clears throat> niedługo będę kończył studia, no tego czasu momentami dużo nie ma i, i po prostu jeśli się już decyduję na jakąś grę, to chcę przy okazji mieć z tego taką korzyść w postaci takiej, że mogę coś nagrać na swój kanał, prawda?
Mhm.
Dlatego jeśli chodzi o multi, to gram w zasadzie w jedną grę, jaką jest Battlefield i ostatnio The Last of Us. Natomiast jeśli chodzi o jakieś fajne gry typowo singleplayerowe, to, to też jestem otwarty i, i, i bardzo mi brakuje dobrych gier singlowych, takich, które mnie by zainteresowały. Oczywiście mówię tu o konsoli, bo na P C wy tam macie tego wszystkiego więcej, a teraz też nowa generacja jest taka, że, że jeszcze tych gier brakuje.
No tak, no trochę na P C jest tego wszystkiego. Ym, ja bardzo się cieszę, że będziesz grał w Destiny generalnie, bo no, uważam to za, za świetną produkcję unikatową w ogóle w skali e, nie tylko konsol, ale i P C-ów, bo kurczę, właśnie M M O R P G, które będzie F P S-em jeszcze w ogóle z otwartym światem, to brzmi po prostu przecudownie.
Na pewno, na pewno. Niesamowicie się... Mhm.
E, Także słuchaj, na pewno założymy jakąś, jakiś pluton, gildię, cech, y, <laughs> cech.
Trzeba nad nazwą pomyśleć jakąś, bo nazwa będzie zabójcza.
Tak, będziemy nad tym myśleć.
No.
Słuchaj, Kromka, ja ci serdecznie dziękuję za to, że tutaj ze mną byłeś.
Ja również za zaproszenie i za rozmowę.
E, Na pewno nie będziemy grali ostatni raz, nie gramy ostatni raz. E, Kromka od czasu do czasu pojawia się u mnie na live'ach. Zamierzamy również zrobić serię, mm, która, którą będziemy kręcili o-, wspólnie, obydwoje. Poza tym również będziemy grali na pewno na konsoli P S cztery razem.
Tak, ja trzymam cię za słowo z tym lataniem i z tą serią, że będziesz nubił na padzie. Ja to pamiętam, ja cię nauczę latać.
Na pewno będzie taka seria. <laughs> Będzie mnóstwo fanów, kokos, w ogóle tragedia. Dobra, także ja się już z wami żegnam. Dzięki wam wielkie, do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się, hej, hej.
Dzięki, trzymajcie się, pa pa.